Przemawiać w imię Jezusa. dwudziestego trzeciego kwietnia. Nauczanie domowe. Dzieje apostolskie, rozdział czwarty, wersety od trzynastego do dwudziestego pierwszego. Przełożeni i starsi i uczeni, widząc odwagę Piotra i Jana, a dowiedziawszy się, że są oni ludźmi nieuczonymi i prostymi, dziwili się. Rozpoznawali w nich też towarzyszy Jezusa. A widząc nadto, że stoi z nimi uzdrowiony człowiek, nie znajdowali odpowiedzi. Kazali więc im wyjść z sali rady i naradzali się. Mówili jeden do drugiego, co mamy zrobić z tymi ludźmi, bo dokonali jawnego znaku, oczywistego dla wszystkich mieszkańców Jerozolimy. Przecież temu nie możemy zaprzeczyć. Aby jednak nie rozpowszechniało się tu wśród ludu, zabrońmy im surowo przemawiać do kogokolwiek w to imię. Przywołali ich potem i zakazali im w ogóle przemawiać i nauczać w imię Jezusa. Lecz Piotr i Jan odpowiedzieli: rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga? Bo my nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy i co słyszeliśmy. Oni zaś ponowili groźby, a nie znajdując żadnej podstawy do wymierzenia im kary, wypuścili ich ze względu na lud, bo wszyscy wielbili Boga z powodu tego, co się stało. Rodzice mają obowiązek zadbać o katolickie wychowanie dzieci. Zatem mają głosić Ewangelię w imię Jezusa. Głoszenie i nauczanie jest zadaniem rodziców. Możemy sobie też wyobrazić, że takie zadanie dotyczy nie tylko własnych dzieci, ale na przykład dzieci, dla których są oni chrzestnymi. Mogą to być dzieci kuzynów, dzieci przyjaciół, mogą to być dzieci we wspólnocie, sieroty. No wyobraźmy sobie też, że rodzice nagrają coś i potem posłużą się tym w internecie, by pokazać, jak to robią, jak głoszą dzieciom Ewangelię i inne dzieci też na tym mogą skorzystać. Zauważmy, niektórzy duchowni mają wątpliwość, czy rodzice mają prawo to robić. Coś dziwnego. A z jednej strony apelują do rodziców, bądźcie tymi, którzy przekazują wiarę. Bądźcie tymi, którzy nie boją się mówić o Jezusie. Ale kiedy zaczynają to robić rodzice, to duchowni zaczynają mieć wątpliwość, czy oni mają prawo tak robić. Inny przykład to katolicy, którzy mają obowiązek obrony wiary, na przykład w zakładzie pracy, wśród swoich współpracowników. Mają głosić Ewangelię w imię Jezusa.
Mają to zrobić raz, a nawet sto razy. A co się stanie, kiedy oni nagrają to swoje argumentowanie za Jezusem, za wiarą, za Kościołem, by podzielić się z innymi? I w internecie się pojawi takie nagranie. Znowu wielu duchownych ma problem. Czy świeccy mają głosić, czy mogą to robić, czy im wolno głosić Ewangelię? Coś zadziwiającego. Więc Piotr dzisiaj mówi, zastanówcie się sami. Mówi, rozsądźcie to sami. Czy mamy słuchać Boga i Kościoła, który mówi, głoście, świadczcie, czy też mamy słuchać was, którzy ograniczacie nasze głoszenie przez swoje uprzedzenia. Dodajmy, Piotr nie jest uzurpatorem. Piotr daje pod rozwagę swoim przełożonym to, co mówi. Ale nigdy nie będzie się cofał przed głoszeniem. Tak jak nie powinni nigdy cofać się chrześcijańscy rodzice i katolicy, którzy świadczą o swojej wierze wobec współpracowników, wobec przyjaciół, wobec kolegów, wobec swojego środowiska. Czy w realu, czy przez internet, zawsze powinni głosić. Zadanie na dziś dla Ciebie. Przygotuj sobie argumenty dla zbudowania wiary dzieci albo dla potwierdzenia wiary swoich współpracowników. Zrób to, by to głoszenie Twoje było coraz bardziej jasne, coraz bardziej skuteczne. Byś tak jak Piotr głosił to, co widziałeś, to, co słyszałeś i czego dotykały Twoje ręce. Niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.